Tak, jestem założycielką, właściwie współzałożycielką szkoły Navigo, która jest w, aktualnie w tym roku już tuż pod Warszawą, <laughs> bo się przeprowadziliśmy, ale jesteśmy zaraz tutaj pod Warszawą. I jesteśmy członkami sieci szkół Navigo, bo pierwsza szkoła Navigo, szkoła podstawowa Navigo powstała we Wrocławiu. I tutaj inspiratorem i takim głównym założycielem jest Łukasz Srokowski, też prywatnie wieloletni mój przyjaciel i bardzo, bardzo inspirująca postać. Dwa lata później powstała szkoła w Poznaniu i też szkoła właśnie w Warszawie. W związku z tym jesteśmy generalnie takimi młodymi szkołami i zanim trochę więcej chciałabym o, o, o nich opowiedzieć, bo tutaj też o to, o to prosiłaś, to po pierwsze chciałabym bardzo podziękować też za takie inspirujące spotkanie, ponieważ mamy w sobie też dużo pokory, bo ponieważ startowaliśmy trochę z takim podejściem, że inspirujemy się tym, co się dzieje w Finlandii w edukacji, to też mam przykłady, że w wielu polskich szkołach pewne elementy te możemy znaleźć i absolutnie mam sobie i dużo podziwu dla, dla różnych rozwiązań, organizacji i nauczycieli, takich jednorożców, którym, których można spotkać. Z drugiej zaś strony mam, znaczy odczuwam też wielką dumę i radość z tego, co my robimy w naszych szkołach, ponieważ my od podstaw, budując nasze szkoły, właśnie wiedzieliśmy, że, że chcemy, aby były inspirowane takim właśnie fińskim podejściem. I tak naprawdę przyglądając się takiej fińskiej edukacji, a wiecie, to, to nie jest jakieś wielkie odkrycie, że, że ważne jest to, żeby dzieci się dobrze czuły, żeby móc się rozwijać. Nie jest wielkim odkryciem to, że potrzebują dobrej przestrzeni i dorośli, i, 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 i nauczyciele, i, i rodzice, którzy z nami współpracują, którzy są integralną częścią tego ekosystemu szkolnego. Wiecie, no nie jest też wielkim odkryciem, żeby być zmotywowanym do pracy, to, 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 to trzeba i, i mieć satysfakcję tej pracy, to, to, to chcemy mieć poczucie sprawstwa, chcemy mieć poczucie tego, że jesteśmy samodzielni, że ktoś nam ufa tym, co robimy. To, co jest wyzwaniem w polskim kontekście, to przenieść to <laughs> właśnie do nas. I tak naprawdę to jest, to, to stoi u podłoża tak naprawdę naszych mm, naszych szkół, bo jak ktoś mnie pyta, co to znaczy, że jesteśmy fińskimi szkołami, to ja odpowiadam, my nie jesteśmy fińskimi szkołami, my jesteśmy polskimi szkołami w polskim kontekście, ale bierzemy z Finlandii to, co uważamy, że jest kluczowe, to znaczy wartości. E, I jak myślę sobie i też słuchałam wcześniejszych prelegentów, e, i myślę sobie, co jest ważne, to ważne jest takich sześć wartości. E, zaufanie, które prowadzi do samodzielności, odpowiedzialność, która prowadzi do poczucia sprawstwa, e, minimalizm i taki brak przeładowania i całość edukacji też w szkole, i zachowanie takiego work-life balance z punktu widzenia kadry, kreatywność, e, przyroda i taki kontakt z naturą, którego nam bardzo brakuje we współczesnych czasach, kiedy jesteśmy bardzo przebodźcowani, ale też taka meta wartość dla mnie to jest wsparcie, współpraca, budowanie partnerstw na różnych, na, na, na takich różnych przestrzeniach. Cały czas jesteśmy w procesie, jesteśmy organizacjami uczącymi się, szukającymi różnych rozwiązań, bo yy, tak jak mówimy o zaufaniu, to jest piękna wartość, pięknie brzmiąca, ale w społeczeństwie, które się plasuje na jednym z ostatnich miejsc, jeżeli chodzi o poziom zaufania społecznego, yy, takie, ten sztandar pod tytułem zaufanie jest bardzo trudno wprowadzić, jest procesem. Yy, I na przykład to, co dla mnie jest podstawą tak naprawdę prowadzenia szkoły, to to, że ja mam zaufanie do swojej kadry, bo ja wiem, że kadra jest sercem szkoły. W związku z tym ja nie narzucam tego, że ktoś pracuje taką metodą, czy wykorzystuje inspirację z pedagogiki montessoriańskiej, daltońskiej, jakiej, jaką czuje, że jest odpowiednia dla swojej klasy. Ja nie narzucam tego, czy ktoś ma pracować z takim materiałem, czy z innym. To, co jest dla mnie ważne, to budować tą kulturę zaufania od góry, a potem um, ona przechodzi kaskadowo w dół, bo jeżeli ja pracując z moimi nauczycielami, a po to zatrudniam ekspertów w swojej dziedzinie, żeby móc im dać przestrzeń, e, jak nauczyciele pracują swoim tym, e, przychodzą do nas do pracy, e, my wprowadzamy w nasz taki kręgosłup wartości, pokazujemy, jak pracujemy i oni dobierają też podejście, metody, projekty do swojej grupy, z którą, z którą pracują. Więc ten autorski program, tak naprawdę my jesteśmy trochę jeszcze w czasie tworzenia. Teraz raczej inspirujemy, inspirujemy do tego, żeby zachęcać dzieci do samodzielności, do tego, żeby pracować projektowo, zachęcać do tego, żeby dzieci dużo spędzały czasu na zewnątrz. I mamy bardzo fajne efekty tej pracy. Nauczycielki w pierwszym roku funkcjonowania szkoły tutaj, którą ja miałam przyjem- mam przyjemność prowadzić, teraz aktywnie razem z Jerzym, który jest naszym dyrektorem, ja już przeszłam na, na, na funkcję też takiej założycielskiej i jak to na, moja kadra mówi, narządu, czyli organu <laughs> prowadzącego. Pokazujemy różne wartości. A i nauczycielki w pierwszym roku funkcjonowania stwierdziły, no dobrze, to spróbujmy zrobić tak, żeby raz w tygodniu mieć taki outdoor day totalnie. I taką edukację w terenie, nieważne jaka pogoda, nieważne co, co się dzieje, wyjdźmy z dziećmi na dwór i pokażmy im, im świat. I albo to, organi- albo to jest organizowane poprzez wyjścia różnego rodzaju. Dzisiaj jakbyście przyjechali do naszej szkoły, to z ośmiu klas, które są teraz w budynku, może trzy byście zastali w budynku. Ponieważ dzisiaj sobie myślimy, że piątek jest takim outdoor day dla niektórych klas, nie? Chodzą dużo do lasu, chodzą dużo na, na spacery, zwiedzają okolice. I, i tak naprawdę pomysłowość nauczycieli dla mnie jest ogromną inspiracją, bo jak rozmawia się uczciwie z nauczycielem, jak się ufa im pomysłom i próbuje się wprowadzać je w życie, wówczas to ma sens, bo na, sercem szkoły są ludzie w niej pracujący. My na przykład zrezygnowaliśmy z podręczników. W ten sposób zrezygnowaliśmy z podręczników, że my nie realizujemy podręczników. My bardzo dobrze i ściśle współpracujemy z podstawą programową, bo to obowiązuje w naszym, w naszym, w naszym prawie oświatowym. I tego wymaga się od uczniów i uczennic na poziomie ósmej klasy czy dalszych klas, tak? Bo wracając do, tej, do, do tych egzaminów, których zazdroszczę Finom, że oni nie mają takich centralnych egzaminów, my niestety jeszcze mamy i musimy się do nich dostosować. No w każdym razie e, pomysłem też takim, e, który, e, który przyszedł nauczycielek, było to: zrezygnujmy z takich regularnych podręczników na rzecz tego, żeby mieć podręczniki na przykład z różnych wydawnictw i będące materiałem dla dzieciaków do, do pracy, na przykład pracy własnej, którą organizujemy. Tak? I w ten sposób wprowadziliśmy w życie z jednej strony czas pracy własnej, A z drugiej zaś strony to używanie podręczników w taki niestandardowy dosyć sposób, czyli nie każde dziecko ma taki sam podręcznik i, i, i wiecie, siepie ten podręcznik, tylko mamy takie rozwiązanie, że sięgają do różnych źródeł w, w jednym czasie. Ale w jednej z grup na przykład dzieci mają swoje ćwiczenia, bo to im uporządkowuje pracę. Tak?
Jasne.
To, jak podchodzą nauczyciele, jest e, pewną indywidualną sprawą. Ważne jest, żeby trzymało się w tym systemie, systemie wartości, o którym trochę wcześniej mówiłam.
Mhm.
Wycofaliśmy się całkowicie z mm, oceniania numerycznego na poziomie absolutnie klas zero trzy i to już jest w wielu szkołach też wprowadzane, ale nie mamy też ocen w postaci, zawalowanych ocen w postaci A B C D, ani słoneczek, chmurek.
Hmm.
Wiecie, bo dzieci mają w głowie bullshit detektor, przepraszam za dosłowność. Ale to, że to nie będzie dwa, trzy, cztery, pięć, a będzie słoneczko z chmurką, słoneczko bez chmurki i tak dalej, to też jakoś, jakoś
Tak, no jasne. Ta moda się przetoczyła i chyba już szczęśliwie za nami.
tak. W związku z tym nie mamy, mamy oceny, takie ocenianie kształtujące. Tutaj uśmiecham się, bo nie wiem, czy jest jeszcze z nami Ala Pacewicz, która, um, która też w ogóle w Polsce była jedną z takich czołowych osób, która wprowadzała ocenianie kształtujące. No i my spokojnie je, kształ-, spokojnie je realizujemy. W, od czwartej klasy mamy także ocenianie kształtujące i fizycznie jedną ocenę numeryczną na koniec. A właściwie nie numeryczną, bo ona też jest opisowa, bo tam jest dobry, bardzo dobry i tak dalej. Więc te cyferki nigdy się u nas nie pojawiają. Natomiast jest to pewne wyzwanie. Jest to pewne wyzwanie, ponieważ um, funkcjonują u nas w Polsce nadal skrypty bardzo intensywnie zakorzenione w nas. My wszyscy w większości byliśmy kształceni w tradycyjnym systemie edukacji, gdzie były te oceny, które z jednej strony dawały taki, nie mówię, że prawdziwy, ale jakiś obraz edukacji danego dziecka w, w szkole, który był dla nauczyciela, dla rodzica, dla ucznia. I był, wiecie, no zero-jedynkowy. Natomiast nawet jeżeli e, przychodzi do mnie ktoś z kadry, e, która, albo osoba, która chce u nas pracować i mówi o tym, że okej, bez ocen, ja to rozumiem, ja to rozumiem, a po czym tak przychodzi, ale może zrobimy jakiś taki, wiesz, no, no teścik i zobaczymy, na ile procent oni potrafią.
No więc cały czas to się uruchamia i zastanawiam się, jak to można zrobić, ale to nie znaczy, że u nas testów nie ma, bo chcemy też dzieci postawić w takiej sytuacji jakiegoś sprawdzenia wiedzy, ale pytanie, co z tym, co z tym zrobimy. Bo jeżeli ma to charakter formatywny, no to bierzemy pod uwagę, okej, analizujemy razem to, co już potrafisz, czego nie potrafisz, co możesz zrobić, żeby się te, żeby się tego nauczyć. Bo meta wartością jest przekazanie procesu uczenia się z nauczyciela na dziecko. I to jest tak naprawdę clue naszej szkoły, taka meta, meta, meta wartość, taka świadomość procesu uczenia. I mówiąc jeszcze o tych, o tych wyzwaniach i o tej gotowości w, w, w kierunku ocen, znaczy zrezygnowania z ocen, też jest dużym wyzwaniem praca z, z rodzicami czy z innymi dorosłymi osobami, bo no okej, nie mamy ocen, ale wie pani, no, no, no już niedługo zbliżają się te egzaminy ósmoklasisty i to, ten polski to tak na czwórkę czy na piątkę. A my mówimy, okej, stop, my e, koncentrujemy się na tym, żeby uczyć kompetencyjnie i to jest też taki ważny kawałek, bo mamy autorskie narzędzie, jakim są mapy kompetencji, w których wpisana jest cała podstawa programowa. Z przyjemnością kiedyś o tym poopowiadam, a w ogóle zapraszam do nas do szkoły, też chętnie na żywo poopowiadam. I z, na bazie tych autors-, tych map kompetencji dzieci, a, e, które wizualnie przypominają trochę takich, takie mapy myśli, a poszczególne kompetencje to jest trochę tak jak zdobywanie sprawności w harcerstwie, nie? Że rozwijam się i, em, i wiem, w którym momencie jestem, wiem, w którą stronę idę, bo, bo jestem świadomym uczestnikiem tego procesu. I my wiemy, co dzieci potrafią, pracując z dzieciakami, a dzieci wiedzą, co potrafią też, będąc właśnie świadomymi kreatorami tego procesu. No i pomocnym narzędziem są to właśnie te mapy kompetencji. Bo dzieci tak naprawdę są najbardziej gotowe na ten proces. Efekt jest taki, że po sześciu latach funkcjonowania mamy ponad sześćset uczniów już w tych trzech szkołach, trzech szkołach i liceum. Założenie jest takie, że szkoła rośnie razem z dziećmi, dzieci razem ze szkołą, w związku z tym najstarszy rocznik w szkole podstawowej we Wrocławiu to jest obecnie szósta klasa i druga klasa liceum. W przyszłości w każdym mieście, gdzie jest podstawówka, powstanie też liceum. W związku z tym szkoliliśmy się i teraz A z jednej strony właśnie analiza, z drugiej strony obe-, wizyty w Finlandii, e, i, i, i praktyczne zobaczenie, na czym to polega. E, z trzeciej zaś strony, y, ja mam taką bardzo dużą ambicję, żeby mm, każda osoba, która a no, w pełnym wymiarze pracuje u nas w szkole, m, pojechała do Finlandii albo na szkolenie, albo na taki job shadowing. Znowu też intensywnie piszemy nie, projekty Erasmusowe i też no, chętnie tutaj nawiążemy z Wami większą współpracę, bo myślę, że tutaj jest duża też przestrzeń. Uczestniczymy w różnych, no mówię, szkoleniach, konferencjach, cały czas się rozwijamy, mm, bo szkoła ma sens, kiedy i dzieci, i, i kadra, która w niej pracuje, cały czas się rozwija. Jesteśmy organizacją uczącą się.